Jest pompa czy nie ma pompy? Możecie oceniać. Szeroki jestem czy nie? Tak serio to witam wszystkich w kolejnym vlogu. Ogólnie dzisiaj robimy sobie trening pleców i spytacie się pewnie, og Sliwa, czemu nie ma z tobą Igiego? No nie ma Igiego, bo mnie kurwa wystawił. Wczoraj miałem z nim iść, wczoraj była niedziela, dzisiaj jest poniedziałek i z nim nie poszedłem, bo mnie wystawił. Więc idę dzisiaj sam. Czekajcie, samochody przejadą. No, więc wystawił mnie OG Igor. Jest mi tak szczerze smutno z tego powodu. Dzisiaj też na tym treningu pleców zawsze robiłem martwy ciąg. Dzisiaj tego martwego nie będę robił. Spytacie się, dlaczego nie będziesz robił tego martwego ciągu? Nie będę robił martwego ciągu, ponieważ martwy ciąg będę robił jutro na treningu nóg, którego dla was nawet nie nagram. Dlaczego nie nagram? Ponieważ idę robić go z koleżanką. I właśnie dla takich chwil się idzie na siłownię, drodzy widzowie. Więc idź na siłownię, ulana kurwo, i schudnij. Będzie się czuł lepiej. Chociaż z tym odchudzaniem to też tak nie zawsze, bo ja na przykład nigdy na siłowni się nie odchudzałem. Zawsze była masa i dopiero będę chudł. Około marca planuję schudnąć. Na razie jeszcze muszę masę robić i właśnie to też jest temat, który muszę powiedzieć. Dzisiaj sporo pierdolenia, więc ostatnio chciałem nagrać vloga w sobotę z treningu nóg, bo miałem zaległy, byłem chory we wtorek, nie poszedłem i chciałem nagrać ten trening, nagrałem w sumie ten trening nawet i na początku tego treningu, przed treningiem nagrałem, jak się ważę i niestety, drodzy widzowie, 1,5 kilo schudłem. No nie mam czasu kurwa jeść, chociaż dzisiaj jestem bardzo zadowolony, bo udało mi się najpierw z rana zjeść owsiankę, w szkole zjadłem dwie paczki chipsów, oven baked, więc mało tłuszczu. Później w domu jakieś naleśniki, jeszcze w szkole jakiegoś kurczaka wszamałem, także dzisiaj sporo jedzenia było, więc jestem zadowolony. Raczej 4000 kalorii udało się przebić. Nawet jeśli jeszcze nie, to coś zjem po treningu pewnie, więc będzie w porządku. No, więc po prostu chcę robić masę i celem jest jakieś dobicie, myślę, tych 80 kilo do marca. Teraz jest 72,9, 72,4 chyba nawet. Generalnie było 74,9, schudłem, no to 72,4 chyba tak jest teraz. Także nie jest najlepiej, ale będzie dobrze. Teraz już się będę kurwa motywował bardziej do tego jedzenia, przykładał. Właśnie, póki jeszcze ktoś to kurwa ogląda, bo wiem, że... Ja wiem, widzowie, że wy wyłączacie te filmy po 30 sekundach, ja to mogę sprawdzić, kurwy niewdzięczne. Oglądajcie całe vlogi. Z tymi kurwami to oczywiście żart był, kocham was wszystkich. Możecie pisać w komentarzach, czy chcielibyście vlogi. Streamy z OME zobaczyć. Tak jest, streamy z OME. Odpaliłem streama z FIFA i tak szczerze to była kompromitacja, nawet to usunąłem. Więc dobra, w sumie chyba wszystko powiedziałem. Idziemy ćwiczyć.
Bo cię kręcę, ile ludzi dzisiaj tutaj jest. Ogólnie tak jak mogliście zobaczyć, jest progresja w końcu na tym wiosłowaniu. Dzisiaj 35 poszło. Sytuacja wygląda tak, że po prostu nie było 30, wziąłem 32,5, poszło fajnie, więc wziąłem 35 i też poszło, więc teraz już leciał z 35. Z tego powodu, że nie ma ćwiczeń do robienia, robię teraz ćwiczenie, które zawsze robiłem ostatnie, czyli bicepsy na modlitewniku, 15 razy 5. Jazda. Dobra, seria zrobiona, w ogóle pokażę wam, z czego sobie zrobiłem statyw. To był statyw przed chwilą. Wiem, że mi ucięło głowę, ale kurwa ciężko jest to dzisiaj nagrać. Dobra widzowie, w końcu jestem w miejscu, gdzie mogę coś nagrać. Ogólnie jestem mega spocony dzisiaj. Tak jak już mówiłem wcześniej, jest kurwa ludzi, ja ciebie jeszcze nie ma na siłowni, więc idź na siłownię. Przede mną, czekajcie, szruksy. 50 na 12. Po szruksach jeszcze bicepsy. I to będzie na tyle dzisiaj. W międzyczasie tam zrobiłem barki, facepull. Chyba coś jeszcze, ale nie wiem do końca, że nawet nie jestem w stanie powiedzieć. Dobra, lecimy z tą serią. Ogień z kurwami. Jako że na siłowni chodzi o to, żeby progresować, to poszło łatwo, więc dokładam piąteczkę. No i teraz powstało 60. Z drugiej strony już dołożyłem. Jeszcze trochę i będę miał kaptur jak owca, zobaczycie. Dobra, tak w ogóle to jeszcze w międzyczasie pochwalę się swoimi zakładami na krykiet indyjski w tym tygodniu. Wiem, że was to w sumie chyba kurwa nie obchodzi, ale ja lubię się tym chwalić, ja się pasjonuję krykietem. Ogólnie jak ktoś jest zainteresowany pewniaczkami, wygrywaniem hajsu po prostu, bo to jest łatwa kaska, to może wbijać na grupę na Facebooku, będzie w przypiętym komentarzu, Indian Cricket się nazywa. Tam naprawdę Są osoby kompetentne i będziemy wszystkie zakłady tam publikować. Także tutaj pokażę, może zmienię kamerę. O, tak się prezentują pewniaczki. To jest mecz Rajasthan Royals kontra Mumbai Indians. No to wiadomo, Mumbai Indians. Mumbai Indians, z tego co kojarzę, są teraz na trzeciej pozycji w lidze. Tutaj Royal Challengers kontra Sunrisers Hyderabad. To wiadomo, że jest pewniak oczywiście. I tu są ostatnie Chennai Super Kings i Kings 11 Punjab. Przepraszam, Mazima, że tak stawiam. Wiem, że ty jesteś za Kingsami, ale tutaj chodzi o to, żeby pieniądze wygrywać, a nie faworyzować drużyny. Muszę wam opowiedzieć dosyć ciekawą historię, bo ogólnie dzisiaj, tak jak już mówiłem chyba z dwa razy, nie? Że dużo ludzi było na siłowni. No to na takie jedno ćwiczenie trzeba było trochę czekać. Jak już pod koniec nagrywałem z tego miejsca, gdzie nagrywałem i biceps, i kurwa, szruksy. I szruksy nagrywałem, tak jest. No to ja też musiałem czekać dosyć sporo czasu, bo ja tam lubię sobie zacząć trening. Musiałem trochę czekać, tam taki gościu był, który nawet z Polski nie był, więc trzeba było po angielsku się z nim dogadywać. Robił chyba z, nie wiem, naprawdę z 10 serii na przysiad, więc długo na to czekałem. Jak już tam wszedłem, no to sobie też ponagrywałem jakieś tutaj pewniaczki indyjskie, coś ten. I w pewnym momencie podszedł do mnie jakiś gościu w koszulce Barcelony, no i się pyta, ile ja do końca mam. Wtedy miałem 4 serie, bo dopiero biceps startował. No więc mówię, że 4 serie. Zrobiłem, robiłem. Przychodzi po raz kolejny i się pyta, ile mi zostało. 2 serie. Przychodzi po raz kolejny, pyta się, <laughs> ile mi zostało. Mówię, że ostatnia seria, już teraz serio. I od razu wszedłem właściwie, nawet nie wypoczywałem, nawet już nie nagrywałem tego.
I patrzę, gość kurwa stwierdził chyba, że już to pierdoli i idzie do domu. I serio mówię, bo później go spotkałem jeszcze w szatni. Także przepraszam pana, przepraszam cię panie w koszulce Barcelony, no ale musiałem też trening zrobić, nie? Także no nic nie poradzę, nie wiem, czy się gdzieś śpieszył, czy o co chodzi, ale no, taka sytuacja. W sumie to tyle w dzisiejszym vlogu, ja jeszcze lecę do domu sobie coś zjeść. Zostaw łapkę w górę. Nie, jeszcze raz. Jeśli nie jesteś kurwą, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję i idź na siłownię. Nara.